Szósty dzień października, środa, oglądacie Państwo raport Kinga Jamioła. Witam i zapraszam. A dziś w serwisie m.in. Na 10 lat więzienia został skazany podpalacz familoków w Czerwionce-Leszczynach. Sprzed szkoły w Rybniku porwano dziecko. Taka informacja krąży w mediach. Tragiczny wypadek w Zabrzu. Tir śmiertelnie potrącił pieszego na pasach. Wciąż nie wiadomo, co się dzieje z poszukiwanym listem gończym Jackiem Jaworkiem. W sprawie nie ma przełomu, jest za to tajemnicza paczka zaadresowana właśnie do Jacka Jaworka. Paczka dla Jacka Jaworka trafiła do wsi Borowce w ubiegły czwartek. Nie wiadomo, kiedy została wysłana ani co w niej było. Prokuratura nie chciała ujawniać, co znalazło się w środku. Wiadomo, że paczkę nadano we Francji. Obecnie prokuratura ustala, jakie były losy tej przesyłki w okresie od końca ubiegłego tygodnia. Przypomnijmy, Jacek Jaworek jest poszukiwany od 3 miesięcy za potrójne zabójstwo. Według policji mężczyzna miał z zimną krwią zastrzelić swojego brata, jego żonę i ich nastoletniego syna. Na drodze krajowej 94 w Zabrzu doszło do tragicznego w skutkach wypadku. Pod kołami ciężarówki zginął mężczyzna. Przyczyny tragedii nie są znane, a okoliczności wyjaśnia policja.
W dzielnicy Rokitnica doszło do tragedii. To właśnie tam pieszy został potrącony przez samochód ciężarowy.
Niestety poszkodowany 77-letni mieszkaniec Zabrza poniósł śmierć na miejscu w tym zdarzeniu drogowym.
Do wypadku doszło na drodze krajowej 94 w Zabrzu.
Ten wypadek miał miejsce wczoraj, krótko po godzinie 17 na ulicy Krakowskiej w Zabrzu. Ze wstępnych ustaleń wynika, że 77-latek wszedł na przejście dla pieszych, a kierowca tira, który nadjechał, zatrzymał się. Jednak nie upewnił się, czy wszystkie osoby, które przechodziły przez przejście, opuściły je i ruszył. No niestety w tym momencie potrącił 77-latka. Pomimo reanimacji, która była na miejscu przeprowadzona, niestety ten mężczyzna zmarł na miejscu.
Przyczyny tragedii na ten moment nie są znane. Wiadomo, że kierowca ciężarówki był trzeźwy.
W tej chwili trwają czynności wyjaśniające okoliczności tego zdarzenia, a zabrzańscy policjanci zwracają się też z prośbą o to, aby świadkowie tego zdarzenia, jeśli takowi są, zgłaszali się do komendy, do Wydziału Kryminalnego Komendy Miejskiej Policji w Zabrzu.
Dopiero zakończone postępowanie pozwoli stwierdzić, jakie zarzuty i czy zostaną one przedstawione mężczyźnie. 53-letniemu kierowcy zatrzymano prawo jazdy.
Zapadł wyrok w sprawie podpalacza dwóch zabytkowych familoków w Czerwionce-Leszczynach. Decyzją sądu Rafał T., odpowiedzialny za ten proceder, najbliższe 10 lat spędzi w więzieniu.
Wracamy do sprawy podpalacza familoków w Czerwionce-Leszczynach. W sądzie rejonowym w Rybniku odpowiedzialny za ten proceder Rafał T. usłyszał wyrok. Decyzją sądu najbliższe 10 lat spędzi on w więzieniu. Sędzia nie uwzględnił żadnych okoliczności łagodzących. Oskarżony obecnie przebywa w areszcie i decyzją sądu pozostanie tam także do chwili skierowania do zakładu karnego. Podczas ogłaszania wyroku on i jego obrońca nie pojawili się w sądzie. Przypomnijmy, że do podpalenia familoków przy ulicy Hallera doszło w lutym ubiegłego roku. W momencie pożaru Rafał T. wszystkiemu się przyglądał. W trakcie śledztwa udowodniono oskarżonemu, że przeszedł później kilkaset metrów dalej, na ulicę Wolności i tam również podłożył ogień. Nie wzruszył go nawet fakt, że w jednym z tych budynków wraz z rodziną mieszkała jego chrześnica. Biegli podczas obserwacji psychiatrycznych stwierdzili, że oskarżony jest egocentrykiem, który skrywa swoje frustracje i nie radzi sobie z problemami. Rafał T. podczas rozpraw czterokrotnie przyznał się do zarzucanych mu czynów. Na pierwszych rozprawach składał obszerne wyjaśnienia, przepraszał i płakał. Wskazywał, że do podpalenia użył tylko zapalniczki. Jednak jak stwierdził sędzia, przeczą temu ślady znalezione na miejscu i opinia biegłego. Straty tego pożaru oszacowano na blisko 3 miliony złotych. Na rzecz rodzin ze spalonych familoków sędzia zasądził odszkodowania. Oskarżony musiałby każdej z poszkodowanych rodzin w zależności od strat wypłacić od 15 do 20 tysięcy złotych.
Dziś rozpoczęło się Europejskie Forum Przyszłości. W wydarzeniu organizowanym na Stadionie Śląskim w Chorzowie bierze udział ponad 2000 osób.
Europejskie Forum Przyszłości na Stadionie Śląskim w Chorzowie oficjalnie rozpoczęte. Pierwszego dnia nie zabrakło debat, nie zabrakło dyskusji, a wśród najważniejszych tematów to ten dotyczący transformacji energetycznej regionu. Była też mowa o problemach Starego Kontynentu, ale też czas na debaty oksfordzkie, w których wzięli udział młodzi mieszkańcy regionu. To dopiero pierwszy dzień, kolejne dyskusje, kolejne debaty, oczywiście w czwartek i piątek także tutaj. My relacjonujemy dla Państwa to, co działo się dzisiaj.
Jesteśmy drugim największym regionem gospodarczym. Jeżeli od Katowic cyrklem zakręcimy 100 kilometrów, to z 4,5 miliona osób robi się 8 milionów mieszkańców. To wszystko się wzajemnie przesyca w różnych obszarach gospodarczych, społecznych. Śląsk, można powiedzieć, swoje granice administracyjne ma, ale te DNA gospodarcze jest szersze. I tutaj odbywa się wiele procesów i też wiele wyzwań przed nami, szczególnie transformacja sektora górniczego i energetycznego. Wielkie wyzwanie.
Ale zainspirowany również cytatem, sentencją i słowami pana marszałka o odwadze, To ja serdecznie, panie marszałku, gratuluję tej odwagi, gratuluję inicjatywy, gratuluję, że tu dzisiaj w Chorzowie na Stadionie Śląskim możemy dyskutować, możemy rozmawiać o przyszłości Europy, regionu i Polski.
I myślę, że tu dzisiaj ten kongres, to otoczenie, programy pokazują, że ta Europa nie może być w jednym miejscu, ona musi być wszędzie, musi być w nas, w poszczególnych punktach. Natomiast temat, który tutaj mamy do omówienia, Europejskie Forum Przyszłości, to jest chyba to, co jest najważniejsze. Jaki kierunek, gdzie dalej?
Tak wyglądał pierwszy dzień, natomiast w kolejnych na pewno tymi tematami do dyskusji będą tematy dotyczące transportu przyszłości. Będzie mowa o dronach, będzie mowa o transporcie lotniczym, o kolei, ale też o tym, jak turystyka radziła sobie w dobie pandemii. Jeśli Państwo chcecie brać udział w tych dyskusjach, uczestniczyć w formie online, można się jeszcze rejestrować na to wydarzenie. Jeśli nie, oczywiście zapraszam do oglądania naszych relacji. To tyle na dziś z Chorzowa, ze Stadionu Śląskiego. Dla raportu Katarzyna Siwczyk.
Europejskie Forum Przyszłości to także m.in. debaty oksfordzkie, w których głos mają przede wszystkim młodzi.
Debaty oksfordzkie z udziałem uczniów szkół średnich to nowa forma budowania społeczeństwa obywatelskiego. Do dyskusji na temat przyszłości Europy i praw obywatelskich zaproszono podczas Europejskiego Forum Przyszłości.
Chciałam siebie sprawdzić, nigdy nie brałam udziału w takiej debacie, więc postanowiłam zobaczyć, jak sobie poradzę i przetestować siebie.
Branie udziału w takich debatach pomaga nam zwiększyć nasze umiejętności personalne, umiejętności wypowiadania się na takim forum. Tak jak powiedziała moja koleżanka, po prostu sprawdzić się oraz przede wszystkim także zagłębić tematy, które akurat są tematami naszych dzisiejszych tez.
Młodzi nie ukrywają, że z rówieśnikami na ważne społeczne tematy rozmawiają rzadko. Dziś musieli dyskutować m.in. na temat przyszłości państw byłej Jugosławii, o tym, czy lekcje wychowania fizycznego można zastąpić zajęciami komputerowymi i czy tydzień pracy powinien zamiast 40 trwać 32 godziny.
Tak. No przedtem trzeba się przygotować z każdej możliwej strony i dopiero przed rozpoczęciem debaty dowiadujemy się, której strony będziemy bronić.
Lubię dyskutować, ale raczej nie w kontekście polityki, tylko jakby właśnie takiej dyskusji ze znajomymi, to wtedy mi się podoba.
Debaty oksfordzkie to szczególny rodzaj dyskusji, w której biorą udział dwie drużyny zwolenników i przeciwników danej tezy. Dyskusja musi przebiegać na zasadzie wymiany argumentów, ale niedopuszczalne jest obrażanie i negowanie poglądów przeciwnika. Niezależnie od wyników w tej debacie, każdy uczy się szanowania zdania przeciwnika, co w codziennych relacjach bywa trudne.
Mężczyzna posiadający znaczne ilości narkotyków został zatrzymany w Bytomiu. Kryminalni podczas przeszukania mieszkania znaleźli marihuanę i amfetaminę, z których, co ciekawe, można było przygotować ponad 1500 działek dealerskich. To jednak nie jedyne narkotykowe zatrzymanie w regionie.
33-letni mieszkaniec Bytomia usłyszał zarzut posiadania znacznej ilości narkotyków. Jego mieszkanie przeszukali policjanci zwalczający przestępczość narkotykową.
Policjanci z Wydziału Kryminalnego pozyskali informację, że w jednych z mieszkań bytomskich mogą znajdować się narkotyki. Sprawdzili i okazało się, że faktycznie 33-letni mieszkaniec Bytomia w swoim mieszkaniu posiada znaczne ilości narkotyków.
Było ich na tyle dużo, że można by przygotować z nich ponad 1500 działek dealerskich. Teraz mężczyzna za swoje czyny poniesie karę.
Mężczyzna wcześniej już miał do czynienia i wpadł już wcześniej z narkotykami w ręce policjantów. Natomiast za posiadanie znacznej ilości narkotyków mężczyźnie teraz grozi do 10 lat pozbawienia wolności.
To jednak nie jedyna sprawa w regionie z narkotykami w roli głównej. Świętochłowiccy kryminalni we współpracy z policjantami z Wydziału do Spraw Przestępczości Narkotykowej Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach od pewnego czasu interesowali się pewnym 32-latkiem. Ustalenia śledczych wskazywały, że może on ukrywać w mieszkaniu narkotyki oraz nimi handlować. Wspólnie z przewodnikiem oraz psem wyspecjalizowanym do tropienia narkotyków wkroczyli do jego mieszkania w Świętochłowicach. Podczas przeszukania ich podejrzenia potwierdziły się. Znaleźli tam amfetaminę, z której można by przygotować blisko 2400 działek dealerskich i kilkanaście porcji suszu roślinnego, nowej substancji psychoaktywnej.
Nikt nie uprowadził dziecka sprzed jednej z rybnickich szkół. Takie nieprawdziwe informacje krążą w mediach, ale policja stanowczo je dementuje. Informacja o uprowadzeniu dziecka zawsze wzbudza niepokój, szczególnie rodziców. Komunikat o tym, że ktoś porwał dziecko sprzed jednej z rybnickich szkół w mediach pojawił się wczoraj i jak zawsze odbił się głośnym echem.
Wczoraj właśnie czytałam.
Tymczasem informacja o uprowadzeniu dziecka, jak się okazuje, niewiele wspólnego ma z prawdą. Sprawę w mediach społecznościowych skomentowała śląska policja.
Uwaga, fake news. W mediach pojawiła się informacja o rzekomym uprowadzeniu dziecka sprzed jednej ze szkół w Rybniku. Uspokajamy, ani w Rybniku, ani w innym mieście w naszym województwie nie doszło do takiej sytuacji.
Fake newsy są tworzone i rozpowszechniane coraz częściej.
To serduszko boli, bo jednak nie powinno nic takiego mieć zajścia.
No, powiem szczerze, no szerzę to panikę, no i niepokój przede wszystkim, więc uważam, że to jest nie w porządku. Nie wiem też, kto takie informacje szerzy. Jest teraz takie czasy, że się strasznie rodzice niepokoją o te dzieci.
A tego typu nieprawdziwe informacje niepotrzebnie ten niepokój zwiększają. Osiemnastolatek dla zabawy postanowił brutalnie pobić mieszkańca Zabrza. Agresor wspólnie ze swoim kompanem kopali pokrzywdzonego i bili, uderzając głową o barierkę.
Zabrzańscy policjanci zatrzymali 18-latka, który w nocy z 25 na 26 września wspólnie z Ze swoim kolegą dokonał pobicia 27-letniego mieszkańca Zabrza.
Zdarzenie miało miejsce w centrum Zabrza. To właśnie wtedy agresorzy postanowili pobić kogoś dla zabawy.
Ich zamiarem było po prostu pobicie kogoś dla zabawy. No i swój zamiar wcielili w życie. Pobili go dosyć dotkliwie. To pobicie było brutalne, ponieważ oni uderzali jego głową o barierkę, kiedy kopali go, kiedy go przewrócili, nawet wyciągnęli pistolet pneumatyczny i oddali w jego kierunku kilka strzałów. Już na drugi dzień policjanci zatrzymali tego jednego z tych sprawców. W tej chwili jest on osobą aresztowaną. Sąd zastosował wobec niego właśnie taki środek zapobiegawczy, a kwestią czasu jest zatrzymanie jego kolegi wspólnika.
Wiadomo, że pokrzywdzony nie znał sprawców ani nic go z nimi nie łączyło. Zapytaliśmy mieszkańców miasta, czy mimo tak dramatycznej sytuacji czują się w nim bezpiecznie.
Jest bezpieczne, jest.
Owszem. Bardzo. No raczej nie. To wieczorami nie.
Tak, mieszkam tu od zawsze.
Mieszkańcy Zabrza, z którymi rozmawialiśmy, uważają, że w mieście jest bezpiecznie i mają nadzieję, że ta sytuacja była incydentalna.
Opera góralska opowiadająca o pobycie na Podhalu Ojca Świętego Jana Pawła II została zaprezentowana w Katowickim Instytucie Kultury imienia Krystyny Bochenek. W widowisku wystąpiło blisko 150 artystów, amatorów z Podhala.
Podhalańscy górale pojawili się z wizytą w Katowickim Instytucie Kultury imienia Krystyny Bochenek. Odgrywali w tym miejscu operę góralską o Ojcu Świętym Janie Pawle II. Papież Polak na Podhalu pojawił się trzykrotnie w 1979, 83 i 97 roku. Pod Tatrami bywał także wielokrotnie jako biskup i kardynał.
Są to różne lata historii pobytu Ojca Świętego na ziemi podhalańskiej. I scenografia, jak i również i opis tych wydarzeń jest przełożony na słowa, na muzykę.
Niewątpliwie włączamy się po pierwsze w upamiętnianie Ojca Świętego. Gościmy przecież muzyków, która przedstawi życie i również pielgrzymki Ojca Świętego na Ziemi Świętej i również tutaj w Polsce. To grupa ponad 150 muzyków.
To widowisko składa się z czterech odsłon opowiadających o pielgrzymkach papieża pod Tatry i jego związkach z góralami. Autorem jest poeta regionalny z Poronina, Franciszek Łoja z Kośla.
Cieszę się, bo jest to okazja do pokazania przepięknej kultury góralskiej właśnie tutaj na Śląsku. A góralszczyzna to przede wszystkim człowieczeństwo, to przede wszystkim myślenie o miłości, cierpieniu, ale również o życiu prostego górala, dla którego szczególną wartością jest prawda, Ale myślę też, że i przyjaźń.
Pomysłodawcą wystawienia opery o Janie Pawle II jest ksiądz Władysław Marian Zarębczan, wykładowca, publicysta, kierownik Archiwum Watykańskiej Kongregacji do Spraw Ewangelizacji Narodów.
A na koniec raportu jeszcze informacje z kraju i ze świata.
Dziś padł dobowy rekord nowych zakażeń czwartej fali. Ministerstwo Zdrowia poinformowało o 2085 nowych infekcjach i 33 zgonach. Ostatni raz ponad 2000 zakażeń odnotowano w maju. Nietypowe zdarzenie podczas lotu z Islandii do Gdańska. Na pokładzie samolotu doszło do awantury pomiędzy dwoma Rosjanami. Agresywni mężczyźni nie reagowali na polecenia obsługi samolotu. Jeden z agresorów został przypięty pasami do fotela. Już podczas lotu załoga powiadomiła straż, a ta wysłała po awanturników patrol zespołu interwencji specjalnych. W New Delhi w Indiach doszło do niecodziennego zdarzenia. Samolot linii Air India utknął pod wiaduktem. Same linie podkreślają jednak, że samolot został sprzedany i wyrejestrowany. Wiadomo również, że maszyna została zezłomowana i była transportowana. W Filadelfii pielęgniarz otworzył ogień w szpitalu. W wyniku strzelaniny 55-latek postrzelił swojego młodszego kolegę z pracy. Pielęgniarz został schwytany po policyjnym pościgu, wskutek którego rannych zostało dwóch policjantów.
Tutaj kończymy raport. Za chwilę jeszcze program Gość Dnia, a gościem Sebastiana Fałcza będzie starosta wodzisławski Leszek Bizoń. Polecam gorąco. Za dziś dziękuję i odsyłam jeszcze Państwa na nasze media społecznościowe. Tam także ogrom informacji i nie tylko. Dziękuję. Do zobaczenia.